Współzałożyciel Porozumienia Centrum, były członek Rady Polityki Pieniężnej, obecnie prezes Narodowego Banku Polskiego Adam Jastrząb Glapiński.
Stoję jako jastrząb na czele jastrzębi, które tworzą w tej chwili Radę Polityki Pieniężnej.
Jest to człowiek nieomylny i znający się na swojej robocie, ponieważ jak dobrze wiemy, dokładnie wiedział, kiedy wzrośnie inflacja, jakiej wysokości będzie to wzrost i dokładnie wiedział, jak na rosnącą inflację zareagować. Niestety, mimo swojego, mówiąc wprost, geniuszu oraz znakomitych kompetencji, zdarzały mu się wypowiedzi, które zbulwersowały opinię publiczną.
No chcę także podkreślić, co ważne, że inflacja nie ma negatywnego wpływu na zasobność portfeli Polaków.
Nie wiem jak wy, ale ja śmiem wątpić w tą odważną tezę prezesa Glapińskiego.
Na razie te stopy, proszę Państwa, wynoszą 4, ta główna stopa 4,5. To nie jest wysoka stopa. To jest cały czas ujemna stopa, prawda, realna. To nie jest wysoka stopa.
W ciągu kilku ostatnich miesięcy stopa procentowa urosła z 0,1% do 4,5%. Teraz wynosi 5,25%. Oczywiście odpowiednio do tych podwyżek wzrosły również raty kredytów. Od października zeszłego roku nawet o 90%. Rzeczywiście, ktoś, kto zarabia powiedzmy około 100 tysięcy złotych miesięcznie, raczej nie odczuje tych podwyżek jakoś dotkliwie. Co innego osoby, które zarabiają blisko pensji minimalnej albo nawet o 1000 czy 2000 złotych brutto więcej niż pensja minimalna.
My chcemy jak najszybciej dorównać do poziomu tych najsilniejszych krajów. My jesteśmy blisko doścignięcia poziomu gospodarczego i dobrobytu Włoch. Niestety dlatego też w dużej mierze, że tam spadł poziom życia, prawda, kilkadziesiąt procent i poziom PKB na głowę. Ale jesteśmy blisko wejść do tego klubu najbardziej luksusowego i zamierzamy to zrobić.
Chyba nasza gospodarka nie jest jednak w tak dobrej kondycji, skoro do tego najbardziej luksusowego klubu możemy wejść dopiero wtedy, kiedy komuś w tym klubie mocno powinie się noga.
Ta wyższa dynamika cen odzwierciedla fakt, że w Polsce jest znakomicie lepsza sytuacja gospodarcza niż w Europie, mimo pandemii. Polska najlepiej przechodzi kryzys pandemiczny. Przypomnę, że mamy najniższą stopę bezrobocia w Unii Europejskiej, a spadek PKB był jednym z najniższych i to jest także przyczyna.
Czyli mamy wysoką inflację dlatego, ponieważ jest tak dobrze. To aż strach pomyśleć, jak było, kiedy mieliśmy nawet deflację.
Fundamenty polskiej gospodarki są bardzo mocne, silne.
Nie ma żadnych zjawisk kryzysowych.
No, oprócz niewiarygodnie wysokich cen paliw, energii elektrycznej, gazu, ekogroszku, cen usług, no i oczywiście ogólnie cen w sklepach, doliczyć do tego pewnie jeszcze parę innych rzeczy, to rzeczywiście w Polsce żadnej sytuacji kryzysowej nie ma.
To 100 to wynikało z gwałtownej naszej reakcji na gwałtowny wzrost cen. Chcieliśmy tak postawić taką kropkę nad i. Nie, Rada Polityki Pieniężnej nie zgodzi się na radykalne zwiększanie się inflacji. Będzie z nią walczyć. A to 75 no wynikło z dyskusji. No bo można było przecież i 50, można było i 100. 75 wydało nam się najwłaściwsze. Silne zastopowanie inflacji, silne podwyższenie, ale jednocześnie nie jakaś gwałtowna reakcja. My widzimy, jaka już jest sytuacja. Jesteśmy zdecydowani działać aż do opanowania inflacji.
Czyli wybraliśmy akurat 75 punktów bazowych, ponieważ jest to liczba między 50 a 100, no i tak nam wyszło podczas dyskusji. To chyba nie jest poważny sposób decydowania o takich sprawach.
Te nieruchomości, które się kredytem, za pośrednictwem kredytu nabyło, dzięki kredytowi, warto pamiętać, że wartość zakupionych nieruchomości za pośrednictwem tego kredytu w ostatnich latach wyraźnie wzrosła. Kredytobiorcy płacą wyższe raty, ale nieruchomość, którą kupili, czy są w trakcie kupowania, spłacając kredyt, bardzo wzrosła. Wartość, którą w tej nieruchomości jakby mają i którą spłacają, jest wyższa.
Wydaje mi się, że problemem jest głównie to, że obecnie części ludzi nie będzie stać na to, żeby spłacać raty kredytu, nawet jeśli te nieruchomości będą więcej warte. Nie będzie ich stać na wyższe raty kredytu, nie doczekają, kiedy te raty zaczną spadać, więc będą musieli teraz sprzedać te mieszkania obciążone hipoteką, więc to nie będzie takie proste. Nie będzie ich stać, żeby za te pieniądze kupić nowe mieszkanie, bo ceny nieruchomości ciągle rosną, dlatego będą musieli albo wrócić do rodziców, albo po prostu wynająć od kogoś mieszkanie.
Banki, udzielając kredytów hipotecznych, uprzedzały, miały obowiązek nałożony przez KNF uprzedzać kredytobiorców, że bardzo szybko stopy mogą wynieść właśnie, stopa główna może wynieść 4,5 NBP. No bo to było oczywiste. Stopy mają to do siebie, że raz idą w górę, raz idą w dół. Te stopy, co teraz idą w górę, też proszę pamiętać, no nie powiem tego zobowiązująco, ale no można przewidywać czy oczekiwać, że w końcu 2023 roku, jak wszystko będzie zgodne z tymi trendami dzisiaj, będą już zmniejszać się. Czyli to jest raz tak, raz tak. Tak jak koniunktura. Cykliczny ma to charakter. Natomiast banki, udzielając tych kredytów hipotecznych przy tych niskich stopach, historycznie najniższych, historycznie najtańszych kredytów udzielały, były zobowiązane każdego kredytobiorcę przede wszystkim zbadać pod względem No, możliwości finansowych, możliwości spłacania kredytów. Czy przy stopie 4,5 banku centralnego będzie nadal mógł spłacać te kredyty i o tym uprzedzać kredytobiorców. Także ta stopa no, nie powinna nikogo zaskoczyć.
To jest o tyle bulwersujące, że nawet sam prezes NBP nie informował o tym, że w najbliższym czasie stopy procentowe mogą wzrosnąć. Zapewniał nawet, że takie prawdopodobieństwo wynosi praktycznie zero.
Prawdopodobnym scenariuszem, najbardziej prawdopodobnym jest całkowity brak zmian stóp procentowych w kolejnych miesiącach, kwartałach, ale jednocześnie nie wykluczamy dalszych obniżek stóp. Czy wzrosło prawdopodobieństwo, czy zmalało obniżki stóp? Ani wzrosło, ani nie zmalało, utrzymuje się na takim samym poziomie. Wszystko zależy od napływających informacji, głównie zewnętrzną. Ja rozumiem, że ta polityka pieniężna, którą Narodowy Bank Polski prowadzi od dłuższego czasu, jest dla Państwa nudna, no bo niewiele się zmienia. Ale tutaj na jakąś rychłą rozrywkę w tym zakresie nie mogą Państwo liczyć. Nie wiem, skąd takie ożywienie w różnych tytułach po tej naszej projekcji, czy po zasygnalizowaniu głównych elementów tej projekcji. No nadal prawdopodobieństwo podwyżek stóp procentowych w czasie obecnej kadencji Rady Polityki Pieniężnej wynosi, jakby to powiedzieć, no może nie abstrakcyjne jest, ale wynosi zero. Wynosi zero. Jest zero, potem jest przecinek i po tym zerze pojawia się jakaś kolejna cyfra, ale jest mniej więcej taka.
Czy to nie jest jednak jakieś zapewnienie, więc i zachęta do wzięcia kredytu przy rekordowo niskiej stopie procentowej i rekordowo niskich ratach?
Taka główna zmiana to była taka, że nikt w banku nie może zarabiać więcej niż 60% zarobku prezesa. Taki jest tutaj ten mechanizm. W ten sposób uruchomiono mechanizm wzrostu wynagrodzeń prezesa. Nie wiem, która to z pań na to zwróciła uwagę, że to moje wynagrodzenie rośnie. Tak, no ono rośnie, dlatego że to jest tak, że nikt nie może zarabiać więcej niż 60% niż prezes. A ustawa jednocześnie mówi, że wynagrodzenia i fundusz płac w ogóle w banku musi być względem sektora bankowego. Sektora czy sektora bankowego. No w sektorze bankowym rośnie mniej więcej jakiś tam, my bierzemy ten średnią, no statystyka to tylko podaje rocznik statystyki, GUS podaje tylko średnie wynagrodzenie. Oprócz tego jest zatrudniona prywatna firma, nie wiem czy tylko przez nas, czy w ogóle przez środowisko, która patrzy dyrektorów, zarobki i tak dalej. No i my do tego odnosimy, no nie możemy mieć mniej, dlatego żeby nam wszyscy dyrektorzy uciekli do banków prywatnych. A i tak z informatykami mamy problem, no bo w tej chwili są przepłacani poza nami I tu mamy kłopot, no ale to jest inna sprawa.
Z jednej strony prezes broni swojej pensji oraz dyrektorów, mówiąc, że muszą zarabiać więcej, żeby nie przeszli do prywatnej konkurencji, ale z drugiej strony informatycy są przepłacani, bo w sektorze prywatnym zarabiają dobre pieniądze. Na koniec zostawiłem wypowiedź prezesa Glapińskiego, która zbulwersowała najbardziej osoby młode z wielkich miast, które po ataku Rosji na Ukrainę pobiegły do bankomatów wypłacać gotówkę.
Narodowy Bank Polski zawsze zapewni poziom dostawy gotówki na odpowiednim poziomie. Mamy zgromadzone odpowiednie zapasy tej gotówki, odpowiednie do poziomu naszego obrotu i ta gotówka się znajdzie w bankach komercyjnych i w bankomatach. Ale nie w nienormalnych warunkach, jak stoją kolejki i wszystko jest wypłacane. Socjologiczną ciekawostką może być, że ta panika, którą szczęśliwie mamy za sobą od jakichś 3 dni już jej nie mamy. Od 2 dni w ogóle. Już się wszystko uspokoiło. Wszystkie bankomaty powinny być czynne. A w szczytowym momencie 20% było nieczynnych, bo się nie nadążało z dowozem gotówki. Całkowicie nieuzasadniona, głupia, niemądra, panikarska jakaś fala poszła. I socjologiczną, proszę Państwa, ciekawostką jest, że ta panika była największa w wielkich miastach polskich. Tak zwana część społeczeństwa, jak to się mówi, młodzi, wykształceni w wielkich miastach. Najbardziej jakaś niemądra, panikarska część naszego społeczeństwa, jak się okazało. Wystarczyło wyjechać 50 kilometrów poza Warszawę, żeby zobaczyć, że przy bankomatach w ogóle nie ma kolejek. Ani zresztą na stacjach benzynowych, że nie ma kolejek. Jakieś szaleństwo opanowało tych ludzi, co siedzą cały dzień w internecie i tam grzebią, coś szukają, czytają jakieś obłąkane teksty, jakichś obłąkanych pseudoautorytetów. Nie było żadnego powodu do tej paniki. Ci, którzy tego dokonują, to jest ich osobista sprawa. Robią co chcą i my podstawiamy pieniądze tyle, ile trzeba. Niech robią co chcą, ale powinni się stuknąć w głowę, zastanowić, co robią, z jakiego powodu.
Wydaje mi się, że tak właśnie działa brak zaufania do władzy, do instytucji państwowych oraz do mediów. To tyle bulwersujących wypowiedzi na dzisiaj. Kogo proponujecie na następny odcinek? Swoich kandydatów oraz ich bulwersujące wypowiedzi możecie umieścić w komentarzach pod nagraniem. Dajcie lajka, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i do zobaczenia wkrótce.